Despite how you feel, I've been keeping you tight. In the morning after, in the morning light.
Pokażę 2 sposoby, jak szybciutko, łatwo można poprawić funkcjonowanie osoby, która jest blisko omdlenia, która czuje słabość, która czuje odpływ energii. Wykorzystanie punktu początkowego i końcowego meridianu serca. Meridian serca to kanał energetyczny, który odżywia nasze serce w energię chi. I wykorzystanie jednocześnie, utrzymując punkt końcowy, który znajduje się na piątym palcu od strony wewnętrznej, oraz punkt początkowy, który znajduje się właściwie pod pachą, powoduje, że pobudzamy przepływ energii w tym meridianie i co za tym idzie, dodajemy energii dla naszego mięśnia sercowego. Bardzo szybki sposób, bardzo prosty i przynosi bardzo dobry efekt. Jedna ręka, druga. Będziemy widzieli, stosując to, że czasami naprawdę można w szybki sposób przywrócić daną osobę do funkcjonowania. I drugi sposób, który pokażę, to jest tak zwana mudra ratująca życie. Mudry to są specjalne ułożenia palców. Hindusi zauważyli, że połączenia poszczególnych palców wytwarzają w ciele naszym konkretne częstotliwości i wykorzystują je w praktyce leczniczej. Mudra ratująca życie, warto, żeby każdy ją znał. Ustawiamy palce wskazujące na kłębie kciuka, natomiast palec trzeci, czwarty łączymy z kciukiem. Palec piąty jest wystawiony na zewnątrz. Jeżeli to osoba, która jest w naszym otoczeniu, zasłabła, wtedy możemy to my złożyć palce na dłoni tej osoby. W tym celu bierzemy dłoń, przykładamy palec wskazujący do kłębu, z kciuka palca trzeciego, czwartego robimy jednoczesne połączenie, zostawiamy palec piąty i tak wygląda. Możemy oczywiście je przytrzymywać. Wytwarzamy w ten sposób określoną częstotliwość, która w naszym ciele powoduje, że mięsień sercowy ulega wzmocnieniu. Jest to tak zwana mudra ratująca życie.